Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w serii Okiem Eksperta. A w dniu dzisiejszym raport z moich oględzin. Test Maxi, tym razem dość popularny samochód na naszym rynku, chętnie też również przez Was sprawdzany. Często go ja w sumie też nawet już oglądam. To mój któryś tam, już ciężko powiedzieć, który egzemplarz w karierze, że tak powiem. Skoda Rapid. No może z różnymi silnikami, niekoniecznie z takim, choć już z takim też się coraz częściej zdarzają. Skoda Rapid jeden zero T S I, samochód z dwa tysiące dziewiętnastego roku, osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Wiadomo, jednostka benzynowa generująca moc sto dziesięć koni w manualnej skrzyni biegów. Samochód pochodzi z polskiego salonu. Oczywiście została zaznaczona opcja, że jest to pojazd bezwypadkowy, został podany numer V I N i wyceniony na kwotę czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Można powiedzieć, że to jest górna granica tej ceny poniżej rynkowej. Dobrze, jakie informacje zawarł sprzedawca? No, czym tutaj raczył się z nami podzielić? Podał oczywiście dane samochodu. Samochód, tak jak już wspomniałem na początku, pochodzi z polskiego salonu, jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku. On nie sprawiał żadnych problemów podczas jego użytkowania. Jest bardzo przestronny, ma bardzo duży bagażnik. Do samego końca jest serwisowany w A S O. Zawarł też taką informację, że została wymieniona szyba czołowa na oryginalną w A S O i ma na to dokumentację. No, wygląda całkiem sensownie. <clears throat> Jest to auto bardzo oszczędne. No i tak jak wspomniałem, cena rynkowa, no całkiem fajna. Ok, umówiłem się ze sprzedawcą.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Spotkaliśmy się na stacji diagnostycznej, bo tutaj sprzedawca tam no nie bardzo były warunki, bo on tam mieszkał całkiem poza miastem. Godziny były takie mało dogodne, natomiast te, był tu test Maxi, mówi, że on bardzo chętnie przyjedzie na stację diagnostyczną, tam zrobimy całe oględziny. No dobrze, nie ma najmniejszego problemu. Podczas <clears throat> oględzin, sprawdzania właściciel no niestety nie mógł się wstawić. No, w zastępstwie był kto inny. Wiedzę na ten temat tego samochodu oczywiście miał dość sporą. No natomiast no nie wszystko potrafił powiedzieć, nie wszystko potrafił na każde pytanie udzielić odpowiedzi, natomiast mówił, że właściciel jest cały czas pod telefonem. Jeżeli będę się z nim chciał skontaktować, to można dzwonić, na wszystkie pytania oczywiście odpowie.
No okej. Zacząłem od kontroli zewnętrznej samochodu, pomiar warstwy lakierniczej. No, samochód cały w oryginalnej warstwie lakierniczej. Wnęki również w porządku. Faktycznie potwierdza się, że samochód nie brał udziału w żadnej kolizji, nie miał w żadnym wypadku. No, na śrubach, poprzyglądałem się po śrubach, po wszystkich takich rzeczach, nie było żadnej ingerencji, nie było żadnych śladów, żeby którekolwiek elementy były demontowane, coś się tam z nimi działo. Owszem, jakieś delikatne ślady, mankamenty eksploatacyjne, troszeczkę jakieś takie większe e, uszkodzenia na tylnym e, zderzaku, głównie tutaj na lakierze. No, wiadomo, auto ma pięć lat, przejechało osiemdziesiąt pięć tysięcy. Ślady eksploatacyjne, zawsze się coś przydarzy, zawsze się coś zdarzy. Normalne rzeczy. Szyby wszystkie w oryginale. Faktycznie szyba czołowa została wymieniona. Jest ona oryginalna, jak pozostałe są z rocznika dziewiętnastego, tak ta jest dwudziestego trzeciego. No ale jest oryginał, są na to dokumenty, faktycznie uszkodzenie, kamyk, szyba wymieniona. Obecnie na samochodzie opony zimowe z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeszcze oryginały. Na felgach aluminiowych piętnastocalowych. No, stan nie najgorszy. Jeszcze coś tam przelecimy, może ostatni sezon. No wiadomo, no już opona pięcioletnia, coś tam ten, to troszeczkę już wiadomo ten bieżnik. Natomiast powiem szczerze, nie wyglądała ona naprawdę źle. Widywało się w dużo gorszym stanie. Okej. Okay. Co do felg, felgi w porządku. Tutaj osoba, która udostępniała mi samochód, poinformowała, że do samochodu jest drugi komplet opon. Opony oczywiście letnie. Myślę, że tyle z zewnątrz. Całkiem samochód wyglądał sensownie, był czysty. Wiadomo, użytkowany na co dzień, nie jakoś strasznie przygotowany, wypolerowany i tak dalej. Natomiast normalnie umyty, wyczyszczony, przygotowany pod oględziny. Choć auto na ten moment jest w dalszym ciągu użytkowane na co dzień. Z tego, co się dowiedziałem, obecny właściciel no lada dzień będzie wybierał sobie nowe auto również z salonu. Tak, w tym przypadku. Co do wnętrza. No powiem szczerze, tak i na zewnątrz, podobnie i wewnątrz. Normalne ślady eksploatacji, bez jakichś nadmiernych zużyć, pęknięć, uszkodzeń, przypaleń. Technicznie jak najbardziej w porządku, wszystkie systemy i urządzenia jak najbardziej ok. Ślady normalnej, codziennej eksploatacji, elementy plastikowe, jakieś drobne ślady, drobne zarysowania, nic specjalnego. Na fotelach, no fotele nie były jakoś, tak jak wspomniałem, nadmiernie zużyte, poniszczone, gdzieś w samochodzie na pewno też nie było palone, nie mieliśmy żadnych uszkodzeń, nie było żadnych e, jakichś takich mankamentów poza normalnymi eksploatacyjnymi. Co do oświetlenia, jak najbardziej sprawne, kompletne. Tutaj kierownica, gałka, pedały, normalne ślady eksploatacji. Elementy nie były wymieniane na jakieś nowe, świeże, żeby coś tu ktoś próbował przed nami ukryć lub zataić. Nie mam naprawdę tutaj żadnych zastrzeżeń co do środka. Komora silnika, komora bagażnika. Co do komory silnika, no tutaj płyny eksploatacyjne posprawdzałem, jak najbardziej ok. Co do rozruchu również nie mam żadnych zastrzeżeń. Samochód ładnie palił, jakieś żadne niepokojące odgłosy nie dochodziły. Wiadomo, auto było już ciepłe, no bo tak jak wspomniałem, sprzedawca przyjechał na stację diagnostyczną, tam wykonywaliśmy oględziny. Co do komory silnika, nie dopatrzyłem się żadnych wycieków, żadnych mankamentów. Komora silnika nie była myta. Co do rozrządu, rozrząd jest oczywiście jeszcze fabryczny. Co do serwisu olejowego, była karteczka informacyjna. Ostatni serwis olejowy wykonywany w A S O we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przy osiemdziesięciu jeden tysiącach kilometrów. Super. Mamy w tym momencie tam pra osiemdziesiąt sześć. Coś takiego w ogłoszeniu tam było osiemdziesiąt pięć z kawałkiem. No, na ten moment nie musimy się o to martwić, mamy to z głowy. Osłony jak najbardziej sprawne, nieuszkodzone i oczywiście kompletne. Lampy fabryczne, oryginalne. Tak jak wspomniałem, tak i tutaj z zewnątrz, tutaj również wewnątrz na elementach, na śrubach nie było żadnych śladów demontażu, żadne elementy nie były ponownie demontowane, montowane. Takich uszkodzeń się nie dopatrzyłem, takich śladów demontażu nie ma. Co do komory bagażnika, normalne ślady eksploatacji z kompletnym fabrycznym wyposażeniem również jest jak najbardziej całkiem ok. Dobrze, kolejnym etapem jazda. No i tutaj podczas jazdy zauważyłem, że no w sumie na zegarach świeci mi się check engine. Natomiast samochód jak najbardziej zachowywał się poprawnie, nic się nie działo. Tutaj zapytałem e, osobę, która przyjechała tym samochodem, mówię, tutaj check engine się świeci, jest jakiś problem, coś się dzieje. No w sumie no, za bardzo nie zna ten, nie wie dlaczego się świeci, natomiast samochód normalnie się zachowuje, normalnie jeździ, nie zna przyczyny tego. No myślę, ok, pojeździmy, posprawdzamy, później go podepnę pod komputer diagnostyczny, zobaczymy, co się dzieje. Natomiast samochód jak najbardziej e, utrzymuje tor jazdy, skrzynia bez zastrzeżeń, poziom hałasu również zawieszeniowo, również żadnych jakichś niepokojących odgłosów, żadnych stuków, żadnych puków. E, promień skrętu zawracania jak najbardziej ok, hamowanie, żadnych drgań, nic niewyczuwalne na układzie kierowniczym. Bajka, można powiedzieć. Naprawdę samochód się zachowywał poprawnie, miał swoją moc. Faktycznie ten check engine no nie miał tutaj żadnego wpływu na jakość, że tak powiem, i samej jazdy. Wróciliśmy na miejsce. Tak jak wspomniałem, podpiąłem samochód pod komputer diagnostyczny i w głównych sterownikach, tutaj mam na myśli między innymi sterownik silnika, ten błąd to był błąd odnośnie sprawności katalizatora. Więc co prawda był to błąd pasywny, który można było usunąć. On nie powrócił, natomiast no, trzeba mieć na uwadze być może, że gdzieś już ta sprawność katalizatora już nie jest taka, jak powinna być. Gdzieś w przyszłości trzeba będzie, mogą być problemy, trzeba będzie sobie ten katalizator wymienić. Nie zachęcam do usuwania, ale wiadomo jak to jest, jak to się odbywa też. Ok. W pozostałych modułach było czysto, nie było żadnych błędów. Mam na myśli tutaj moduły takie jak poduszki powietrzne, moduł A B S-u, moduł komfortu i tak dalej. Więc tutaj jest jak najbardziej bez zastrzeżeń. Wjechaliśmy sobie na stację diagnostyczną w celu oględzin pojazdu od spodu. No i tutaj od spodu, powiem szczerze, też nie jest źle. Samochód e, posiada oczywiście wszystkie osłony, wszystkie osłony są kompletne. Nie dopatrzyłem się żadnych tutaj wycieków. Amortyzatory fabryczne suche, bez wycieków, bez uszkodzeń. Tarcze, klocki częściowo zużyte, natomiast na ten moment nie kwalifikują się jeszcze do wymiany. Jakieś niewielkie naloty na układzie wydechowym, na elementach stalowych zawieszenia. No normalna rzecz, no samochód ma kurczę pięć lat, osiemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. No myślę, że to nie jest jeszcze na tyle, że trzeba by było tam ingerować. Gdzieś tam w przyszłości można by było to sobie pozabezpieczać. No jeżeli ktoś już uważa, że w tym momencie zabezpieczy, no okej, jest to na takim etapie, można powiedzieć, że jeżeli sobie zabezpieczy, to na pewno posłuży to na długie, długie lata jeszcze. Więc tutaj nie mam zastrzeżeń. Opony zimowe, równomiernie zużyte, więc pojazd nie ma problemu tutaj z geometrią, z układem jezdnym jest ok. Co do dokumentacji, faktycznie dokumentacja, tak jak wspomniał sprzedający, no tutaj osoba udostępniająca pojazd potwierdza to cały czas, że dokumentacja od samego początku do samego końca prowadzona w A S O. No nie było tej dokumentacji na miejscu, książka elektroniczna, natomiast no tutaj te takie wlepki, które mieliśmy odnośnie serwisu olejowego, no to tak jak wspomniałem, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku osiemdziesiąt jeden tysięcy, wcześniejsza wlepka grudzień dwa tysiące dwunasty rok sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. To są takie przebiegi tutaj ostatnich wymian olejowych.
No okej, mamy wszystko e, omówione.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
No, kurczę, jednak da się kupić samochód. Całkiem fajny, w bardzo fajnym stanie, bezwypadkowy, bezkolizyjny, z fajną historią. No, owszem, od osoby prywatnej. No ale nie mówię, że w komisach też nie ma takich samochodów. Oczywiście też są. No tu w tym przypadku osoba prywatna. Moim zdaniem samochód jak najbardziej godny polecenia, wart uwagi. No, nie ma się naprawdę czego czepiać. W późniejszej rozmowie tak e, no, wyszło, można powiedzieć, w trakcie. Taka ciekawostka. E, nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie ma. Dla mnie nie ma akurat żadnego znaczenia. No w tym przypadku właściciel nie mógł się wstawić. Była to godzina popołudniowa, a właścicielem pojazdu był ksiądz, który no gdzieś tam popołudniami ma, odprawia mszę, więc w zastępstwie przyjechał jego tato. No, to tak podsumowując tutaj e, te oględziny i tutaj całą tą sytuację. Samochód ma pięć lat, osiemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, normalne ślady eksploatacji, auto godne polecenia, godne zakupu. Dzięki. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, oglądajcie nasze odcinki z serii Okiem Eksperta, ciekawych przypadków. Dajcie znać w komentarzu, zostawcie jakiś ślad. Widzimy się w kolejnym odcinku, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.